Siema, czekajcie jeszcze otworzę to. Siema. Tutaj lecę.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche dziewięć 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 jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, fast, fast. Biorę ten pieprz, biorę tą sól, bo tutaj mamy szwedzki stół. Pieniędzy dużo, siły mam dużo, a alkohol za pięćset plus. Ty taka ładna, ładny masz make-up, ładne masz rzęsy, ładna ta kreska, ładna sukienka, ja wolę jeans, jak to mówi wujek, ale dupeczka. Big ass, big phone. Powtórzę to raz, drugiego nie będzie. Jestem pijany, ja jestem al dente. Nie robię pieniędzy, ja robię pękę. Nie patrzę na zyski, nie.
Ja patrzę złym ludziom na ręce.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche dziewięć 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 jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, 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 fast.
Co powiedziałabyś na nockę u mnie? Mógłbym ci kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz pieniądze, a ja pieniędzmi się zajmuję głównie. Piszę na pager, ta fura to Bentley, korona na głowie, koronka w sukience. Gdy robię kawałek, gdy robię se film, wystawiam kolejną fakturę, bo kwit musi się zgadzać jak podatek P I T.
Urząd bierze procent za każdy mój
Jestem Friz, czuję się jak król. Czasami jestem w Forbesie, w portfelu nigdy nul. Nigdy nul, nie, nigdy nul. Robię party tak wielkie, że nie pomieści je mój dom.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche dziewięć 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 jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway,
I'm gonna drive it.
I'm gonna, gonna drive it.
Mam mój style, trafiam w każde gusta. Jak na szczycie mistrz, głowa nie jest pusta. Całkiem ładna jesteś, naturalne usta. Luz mam zygzak, ej, jak zygzak. Jak zygzak, jak, jak, jak zygzak. Zęby mam jak zygzak, rzęsy mam jak zygzak, złoty tłok jak zygzak. Jak w zakręt wchodzę, nie goni mnie nawet policja.
Policja, nie, nie, nie goni, nie, nie. Policja, nie, nie, nie goni, Jak zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, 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 fast.
Nie przeszkadzam wam. Ja sobie zwykam, papa.
No, Barbara, zaczynamy. Kto ma mistrzowskie przeceny?
Media Expert!
Kto?
Media Expert!
Do media, do media, do media Expert idź!
No i to było ekstra, Marian, chodź.
Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić. Tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill.